Pozwalać, kazać, zostawiać, zlecać. Te wszystkie czynności możemy wyrazić za pomocą czasownika lassen, bardzo uniwersalnego słowa w języku niemieckim. W dzisiejszym vlogu przygotowałem trzydzieści praktycznych zwrotów z czasownikiem lassen. Witam Was serdecznie na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Czasownik lassen, jeden z najważniejszych oraz najbardziej uniwersalnych wyrazów w języku niemieckim. Należy także do moich ulubionych słówek. Jest to wyraz, za pomocą którego możemy wyrazić naprawdę wiele rzeczy. Naszą listę zwrotów rozpoczynamy od trybu rozkazującego. I na początek taki zwrot jak lass das lieber. Lepiej to zostaw, daj temu spokój. Lass das lieber. Następnie lass mich rein. Wpuść mnie. Wpuść mnie do środka. Lass mich rein. Przeciwieństwem tego będzie lass mich raus. Wypuść mnie. Lass mich raus. Lass mich in Ruhe. Zostaw mnie w spokoju. Lass mich in Ruhe. Lass mich allein. Zostaw mnie samego. Samemu. Lass mich allein. Kolejny rozkazujący zwrot to lass mich wissen. Daj mi znać. Lass mich wissen. Możemy go uzupełnić o na przykład lass mich wissen, wenn es klappt. Daj mi znać, kiedy się uda. Lass mich wissen, wenn es klappt. Jeśli chcemy po niemiecku powiedzieć chodźmy, możemy powiedzieć lass uns gehen, lass uns gehen. A teraz idiom. Die Kirche im Dorf lassen, czyli dosłownie zostawiać kościół we wsi. Oznacza on nie przesadzać. Czyli możemy na przykład do kogoś powiedzieć lass doch die Kirche im Dorf. Tylko bez przesady. Lass doch die Kirche im Dorf. Jeśli chcemy do kogoś powiedzieć zapamiętaj to sobie, również użyjemy czasownika lassen. Powiemy wtedy lass dir das gesagt sein. Zapamiętaj to sobie. Lass dir das gesagt sein.
Lass die Tür, das Fenster offen. Zostaw drzwi, okno otwarte. Lass die Tür, das Fenster offen. I ostatni ze zwrotów w trybie rozkazującym to lassen wir uns überraschen, czyli dosłownie dajmy się zaskoczyć. Chodźmy zobaczyć, co dla nas przygotowali. Lassen wir uns überraschen. Teraz dwa zdania w czasie przeszłym złożonym perfekt i znaczenie czasownika lassen jako zostawiać. Ich habe mein Handy im Auto gelassen. Zostawiłem mój telefon w samochodzie. Ich habe mein Handy im Auto gelassen. Możemy na przykład też powiedzieć: Du hast mich im Stich gelassen. Zostawiłeś mnie na lodzie, wystawiłeś mnie do wiatru. To również idiom. Du hast mich im Stich gelassen. Teraz czasownik lassen, jeśli zlecamy coś komuś, nie robimy tego sami. Zum Beispiel: Ich muss mich untersuchen lassen, czyli muszę się zbadać, muszę się poddać badaniu. Ich muss mich untersuchen lassen. Muszę ściąć włosy, w sensie, że nie robię tego sam, tylko pójdę do fryzjera. Ich muss mir die Haare schneiden lassen. Ich muss mein Auto reparieren lassen. Muszę naprawić samochód, muszę oddać go do naprawy. Ich muss mein Auto reparieren lassen. Ich muss mein Auto waschen lassen. Muszę umyć samochód. Muszę pojechać do myjni. Ich muss mein Auto waschen lassen. Sie möchte sich die Haare färben lassen. Ona chciałaby zafarbować włosy. Nie zrobi tego sama, tylko pójdzie do fryzjera albo poprosi o to koleżankę. Sie möchte sich die Haare färben lassen. Familie Berger möchte sich ein Haus bauen lassen. Rodzina Bergerów chciałaby wybudować dom. Chciałaby zlecić wybudowanie domu. Familie Berger möchte sich ein Haus bauen lassen. Teraz pytanie. Möchtest du dich tätowieren lassen? Czy chciałbyś, chciałabyś sobie zrobić tatuaż? Möchtest du dich tätowieren lassen? Nie będziesz go robić sam, nie będziesz go robić sama, dlatego używamy tutaj czasownika lassen. Zlecasz zrobienie tego tatuażu. Werden sie sich scheiden lassen? Czy oni się rozwiodą? Czy wezmą rozwód? Werden sie sich scheiden lassen? A teraz kilka pytań z czasownikiem lassen, jako pozwalać. Lässt du mich mal fahren? Czy pozwolisz mi poprowadzić? Lässt du mich mal fahren?
Lässt du Wasser in die Wanne? Czy napuścisz wody do wanny? Lässt du Wasser in die Wanne? Wann lässt du dich operieren? Kiedy idziesz na operację? Kiedy poddasz się operacji? Wann lässt du dich operieren? Lässt du mich das tun? Czy pozwolisz mi to zrobić, uczynić? Lässt du mich das tun? Czy pozwolisz mi coś powiedzieć? Lässt du mich was sagen? I na koniec trzy zwroty z czasownikiem lassen jako forma zastępcza dla strony biernej pasywu. Das Problem lässt sich lösen. Problem da się rozwiązać. Das Problem lässt sich lösen. Da lässt sich nichts machen. Tu nie da się nic zrobić. Da lässt sich nichts machen. I ostatni zwrot. Die Uhr lässt sich noch reparieren. Zegarek da się jeszcze naprawić. Die Uhr lässt sich noch reparieren. Das wär's für heute. To byłoby dzisiaj na tyle. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to oczywiście będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Bis dann. Tschüss.